Właśnie Vito, to jest oto ten Vito, który z tego sznurka był odbierany, z tej dziadowni. To jest pies, który jest cudowny w stosunku do ludzi, ale jeżeli chodzi o stosunek do innych psów, no to było z nim bardzo ciężko. I mniej więcej tak wygląda proces takiej nauki. Przychodzę do niego z psami, które są bardzo wytrzymałe psychicznie na różne zaczepki i na różne ataki z jego strony. No i tak powoli się uczymy przystosowywać do innych zwierząt, bo nie można być psem agresywnym, nie można być psim mordercą, tylko trzeba być pieskiem, który chociażby odrobinę szanuje to, że na tym świecie nie istnieje tylko on, tylko istnieją również inne psy. No i powoli, powoli, małymi krokami nam się to udaje. Niestety dla nas jest to dość spory problem, jeżeli mamy wśród podopiecznych zwierzęta, które bez powodu, bez ostrzeżenia atakują inne psy. Po prostu się do nich rzucają. No i trzeba nad nimi postarać się wypracować takie zachowania, no żeby trzeba takie postawy wypracować, żeby takie zachowania ograniczyć do minimum albo w ogóle je wyeliminować. I on musi się nauczyć, że inne psy nie stanowią dla niego żadnego, ale to żadnego zagrożenia. Jeżeli nie atakują go, nie warczą na niego i zachowują się w sposób zupełnie obojętny. No ale to jest pies z łańcucha, który, że tak powiem, nie miał kontaktu z innymi zwierzętami, no i tego trzeba go po prostu nauczyć. I ja sobie właśnie go teraz, o, na domku uczymy się tych akceptowalnych postaw. Mieliśmy tutaj parę scysji, no ale człowiek ma głos jak dzwon, w końcu w chórze kościelnym śpiewał, to jak ryknie, to zwierzątka wiedzą, że trzeba się lekko ogarnąć. Zostań. Tak samo prosisz jak na tym łańcuchu, co? Tak samo ta łapa twoja chodziła. Ale ja ci teraz na głowę nie dam wejść. Nie można wchodzić ludziom na głowę, nie. Można być takim, o, miłym pieskiem. Tu się proszę bardzo ładnie położyć. O, ja się pogłaskam. Ale na głowę nie wchodzimy. Tak, bo głowa jest bardzo ważna, bo głowa jest od myślenia. Chociaż niektórzy mają głowę, a nie myślą. Tak jak ty na przykład, jak atakujesz inne pieski. Ale wiesz co, też jest dużo ludzi, którzy mają głowę i też nie myślą. Także nie jesteś jedynym po prostu żyjątkiem na tym świecie, który ma głowę i mózg i niekiedy się wyłącza.